Tam jeszcze w aleję pod drzewa, tam jest jeszcze troszkę miejsca.
Rozciągnijcie ładnie, Sławek.
I będziecie mieli bardzo piękny chłodzik i wszystko będzie dobrze.
Pięknie.
Zapraszamy pana profesora, doktora habilitowanego.
Dobra. Teraz Sławek, trochę może coś powiesz do YouTube.
Profesora Piotra, pana profesora Piotra Jaroszyńskiego.
Szczęść Boże wszystkim Polakom, którzy tak samo jak my myślimy. Naszym hasłem przewodnim tutaj jest Jezus Chrystus Królem Polski. Czekamy na proces beatyfikacyjny Celakówny, ale wiemy, że Pan Jezus chce być naszym królem, bo dając nam tylu świętych, dając nam takie znaki, na pewno daje znak. Przede wszystkim, że chce mieć taki naród. Naród rycerski oczywiście, nawiązujący do szlachetnych tradycji. No zobaczymy. No my mamy jako świeccy obowiązek upominać się. A to, co się dzieje w Watykanie, co się dzieje w dykasteriach, wiadomo, że jest czas na ogłoszenie króla Polski, ale jeszcze domagamy się, żeby nasi posłowie, którzy zostali przez nas wybrani, żeby uszanowali nasze prawo do stanowienia o tym, kim chcemy, żeby kto był naszym panem, królem. Także naród katolicki jak najbardziej powinien się opowiadać za królem jedynym, królem Chrystusem. Także nie mamy innego pana. Nasz naród nie ma innego pana.
Bóg zapłać. Mówił Sławek.
Sławek Zakrzewski z Warszawy, grupa ruchu związanego z ruchem suwerenności narodu polskiego, czyli ci, którzy chcą być gospodarzami na polskiej ziemi.
Bóg zapłać. Niech wam Bóg błogosławi, Sławek.
Wzajemnie i wszystkim z Krakowa.
Trzymajcie się, szczęść Boże. Szczęść Boże. Tu jeszcze można? Można? Coś powiedzieć też, czy nie?
Odwracamy się.
Nic.
Tu Bielsko-Biała. Reszta Warszawa i okolice.
Ale raz w roku bywa dzień wyjątkowy, gdy